Przegrywamy z Piastem cztery jeden. Myślę, że pierwsza połowa tutaj zdecydowała. Głównie pierwsza połowa i, i bardzo dobra dyspozycja rywala. My w tej pierwszej połowie, no jakby spojrzeć na te bramki, no to, to naprawdę nie poznawałem moich <laughs> zawodników, bo, bo to były sytuacje specjalne, które powinniśmy bronić lepiej, powinniśmy być lepiej zorganizowani, bo, bo wiemy, jak to mamy robić, a, a gdzieś, gdzieś to wszystko się posypało właśnie w tych sytuacjach. No i jak Piast schodził trzy zero do przerwy, no to wiadomo, że, że ciężkie nas czekało zadanie w drugiej połowie. Natomiast no co, postanowiliśmy, że spróbujemy jeszcze powalczyć. Udało się zdobyć bramkę na trzy jeden i gdzieś, gdzieś, gdzieś trochę ten wiaterek w te żagle nam zawiał, ale zabrakło argumentów. No, no wiadomo, że, że było widać dzisiaj bardzo dużą dysproporcję w jakości obu zespołów i, i, i myślę, że nieprzypadkowo drużyna Piasta zaszła tak daleko w rozgrywkach europejskich i życzę im oczywiście powodzenia w tych dalszych etapach. Myślę, że na ten moment mogę śmiało powiedzieć, że jest to najlepsza drużyna w Polsce. Co do nas jeszcze, no okej, ta druga połowa już troszkę lepsza, ale, ale no dużo do myślenia mi dała ta druga połowa. Pierwsza też i, i, i musimy parę rzeczy przeanalizować sobie tutaj, kilka zachowań, który, których nie chcielibyśmy widzieć, zwłaszcza jeśli chodzi o takie podejście taktyczne. Na spokojnie teraz, teraz mamy trochę przerwy, w weekend gramy puchar i za, i za półtora tygodnia bardzo ważny dla nas mecz z Dremanem na wyjeździe i mam nadzieję, że wystarczy nam jednostek treningowych, żeby, żeby te rzeczy wyeliminować, które nam dzisiaj nie pasowały. Tak? Wiadomo, że też rywal obnażył nas strasznie i inni może tego nie zrobią, natomiast musimy być przygotowani na, na, na każdy wariant. Też chłopakom powiedziałem, że, że dzisiaj przegrywamy, nie mieliśmy argumentów, ale no musimy mieć z tyłu głowy, że może przyjść w sezonie taki czas, że będziemy musieli taki mecz wygrać po prostu, tak? I musimy być na to lepiej przygotowani po prostu. Jeszcze raz gratuluję drużynie Piasta, życzę im powodzenia. Dziękuję kibicom, że licznie dzisiaj oczywiście wypełnili halę i, i, i widzimy się w kolejnym meczu.
Przegrywamy dzisiaj z Piastem. Piast, liczyliśmy na to, że będzie troszeczkę podmęczony po Lidze Mistrzów i gdzieś Przy naszej dobrej formie, powiedzmy sobie, przy dobrym zespole liczyliśmy, że te kilka aspektów, które się złoży, pozwoli nam powalczyć o, o trzy punkty tak naprawdę. Walczyliśmy. Możemy tylko mieć pretensje sami do siebie, ponieważ gdzieś, jeżeli nawet ta gra była z przewagą na Piasta, to tak naprawdę wszystkie trzy pierwsze bramki gdzieś to z naszych takich indywidualno, indywidualnych mocno błędów. Pierwsza bramka tam gdzieś nie potrafiłem wybić piłki. Druga, trzecia Piast grał w przewadze z Michałem, więc no źle się do tego ustawiliśmy. Dobrze weszliśmy w drugą połowę, zdecydowanie lepsza w naszym wykonaniu. No nie pozwoliło to jednak złapać tak naprawdę mocnego kontaktu. Zamykamy ten rozdział, przegraliśmy z mistrzem Polski, to żaden wstyd, z drużyną, która zagrała bardzo fajne mecze w Lidze Mistrzów, więc patrzymy teraz przed siebie, wyciągniemy wnioski, poprawimy się i liczę, że za tydzień, za kilka dni w Krotoszynie wygramy puchar, a następnie pojedziemy do Komprachcic i tam przyjedziemy z trzema punktami do Pniew.
Então, nós sabíamos que seria um jogo uh, difícil aqui hoje, pelas circunstâncias. Viemos aí de uma maratona de jogos na Champions League, uh, já com uma carga de minutagem alta em todos os jogadores, mas tentamos equacionar isso durante a partida. É muito difícil jogar aqui. O Pniewy esse ano tem uma equipe mais qualificada, tem uma equipe com um melhor volume de jogo. Uh, e a gente teve um bom comportamento em grande parte da, das duas etapas, por isso somos merecedores da vitória. Continuamos aí uh, no pelotão de frente, agora é virar a chave e pensar na, na, na Copa da Polônia, que a gente joga na sexta-feira.
Przyjeżdżając tutaj na pewno spodziewaliśmy się ciężkiego meczu, wiedzieliśmy, że to jest ciężki teren, tutaj zawsze e, kibice dopisują, także to jest ich piąty zawodnik, trener nas uczulał, że to nie będzie łatwe spotkanie. E, Wiedzieliśmy też, że jesteśmy po ciężkich meczach w Lidze Mistrzów, co, co na pewno na, odbiło się na nas fizycznie, ale, ale myślę, że poradziliśmy sobie z tym. Nie obyło się bez błędów, ale najważniejsze są trzy punkty. E, Pniewy naprawdę przeciwstawiły się nam e, dosyć mocno, ale, ale myślę, że, że analiza, e, którą, którą nam trenerzy przygotowali, przygotowali była, była słuszna i wiedzieliśmy, czego mamy się spodziewać i myślę, że dzięki temu zdobyliśmy tutaj trzy punkty.